Hello, hello moi drodzy, ja aktualnie gram w grę, nie pamiętam, jak ona się nazywa, ale gram w nią teraz. Prędkość po prostu, nie? I mam mnożnik, tutaj mnożąc przez 4 prędkość 3,816, poziom 14. Tutaj aktualnie mam poziom 4, idziemy tutaj. To jest moim zdaniem trudne, bo no, jeszcze tam są takie przerwy. Ja już jakby, no mówiłam, ja tak długo robię już, żeby tam przejść. I zbieram, mam 11 zwycięstw. I no, i chwilkę tak sobie pogram, bo nie chciałam, żeby było tak nudno, że jakby zaczynam od początku. Kupiłam sobie najpierw prędkość razy 2, potem razy 4, więcej mnie nie stać. No i tyle. Teraz są te tung-tungi okropne. One są ohydne. Jesteście głupie tung-tungi, bo mnie doganiacie już, macie słabsze nogi niż ja. Dobra, odbieram 8 zwycięstw i idziemy jeszcze raz. Albo pójdziemy w sumie na bieżnię. No i tak to się będzie ciągnąć, no nie? No i nie wiem, ile to będzie trwało, ale no tak po prostu sobie pogramy i myślę, że będzie to taki luźniejszy trochę vlog. Tak, to będzie taki luźniejszy vlog. No. I sobie chwilkę poczekamy. Wracam do Was oczywiście za chwilę. Okej, wróciłam za chwilę, jestem już mega szybka, więc sobie pójdziemy jeszcze chyba na tamten kolejny level, jestem trochę za wolna. O mygy. Nie no, to jest takie wkurzające, jak się jeden błąd zrobi, nie? Nie będę robiła rebirthów. Ani odrodzeń żadnych, bo mi się nie chce. Po co w ogóle są tak. Odrodzenie. No nie, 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 nie. Jestem na ten level jestem za szybka. Dobra. Dużo osób tutaj też spada, bo są za szybcy. O nie, tung-tungi. Ja nie jestem też taka zła w te gry, nie? Ale po prostu nie wydaję za dużo robuxów. Mam 19 zwycięstw. Ryzykuję. A jak nie, jak mi tutaj nie będzie szło, bo najcięższe są te skoki tutaj. Ale mi się udaje, chyba mam pomysł, jak je tutaj robić, żeby wygrać. No i mamy 20 zwycięstw. A co to?
O nie, nie, aha, nie, Nie, dobra. To jest okropne. Zaczynać tak. Idziemy. Idziemy do tung-tungów. A jeden tung-tung jest? Czemu? Dobra, nieważne. Idziemy dalej trochę kamerkę, żeby było więcej widać. Idziemy tutaj. Zapomniałam, że tu się skacze, nie? Hopa. Są tylko dwa takie skoki przez lawę. I tutaj się zapada szybko dosyć, więc 20 zwycięstw, mamy 39 zwycięstw. Czemu to nie jest równe? Ja nie mam pojęcia. I tutaj gra też moja koleżanka chyba, bo widziałam, że gra, dlatego dołączyłam z ciekawości. I ja idę na to też. I sobie jeszcze chwilkę poczekamy, napiję się wody z mojego nowego bidoniku kolorowego. I trochę Wam poopowiadam. Dziękuję bardzo za 20 subów. Jesteście bardzo przekochani. No i pokażę Wam jeszcze taki fajny plecaczek z Stitchem. Mam w środku nawet kredki i temperówkę, ale to już nie jest ważne. Ja sobie naprawdę chwilkę poćwiczę i mogę Wam trochę poopowiadać. Na przykład mam taką figurkę z Minecrafta. Nie gram w Minecrafta, bo po prostu nie jest to moją pasją, ani niczym takim, żeby w to grać, tak? I myślę, że już wystarczy tego. Jestem o wiele szybsza. Chwileczkę. Przybliżę trochę ekran. Dobra, może być tak. O. O. No i idziemy do tung-tungów, którzy się skupią trochę na niej, ale to jest tak, jest łatwe. Ja na początku pomyliłam się i myślałam, że przez te pomarańczowe trzeba jakby przeskoczyć, nie? Jak ruszyłam. Hop. Oj. Hop. Nie, nie, nie gadaj, nie, proszę nie, no. Najgorszy właśnie jest jeden ruch, naprawdę.
O, chwilkę, bo ktoś mi tu pisze na czacie. Ojejku. Hop. A, tam spamują mi. Jedna widzka tam była. Pozdrowionka dla tej widzki, która pisała w komentarzach. Fajnie, że mnie znasz. Nie wiem, skąd znasz tego mojego skina, ale nieważne. Ja chyba tam kiedyś pokazywałam mojego skina. Znaczy, nie na tym kanale, nie? Jak oni przechodzą przez tą kulę, nie? Jak? Dobra, idziemy na tung-tungi. Łatwo. Nie no, wywaliło mnie. A to jeszcze raz. To będzie takie nudne trochę. Ale mam nadzieję, że będzie trochę lajków. I tak szczerze mówiąc, najwięcej lajków, które... Nie no, przecież szłam. Tak szczerze, na moim drugim kanale największą ilość lajków pod filmikiem miałam 59. Pod filmikiem z Okserkiem. Ci, którzy nie znają Okserka, to jest mój drewniany konik, z którym się zawsze bawiłam, nie? I on niestety będzie tylko dostępny do zabawy w lato, bo teraz jest w komórce. Grzeje się, tak? <laughs> Jakby to można było tak powiedzieć. Ale w lato na pewno na tamtym kanale będą z nim filmiki. Dobra, widzimy się, jak przejdę już ten poziom. Dobra, jestem i przeszłam już ten poziom. Teraz przejdźmy razem oto ten poziom. Jak go nie przejdę, kończymy odcinek. I przeszłam. Nie wiem, czy tam iść, bo widzicie, to jest trudne strasznie. Patrzcie, jak to się... O i o. I ja nie jestem taka szybka chyba, jestem taka sama jak ona, więc w razie czego odbiorę te zwycięstwa. Chwilę poćwiczę na bieżni i widzimy się, jak przejdę tung-tungi. Okej, ja już chwilę na tej bieżni ćwiczę i chciałabym Wam powiedzieć, że życzę Wam szczęśliwego nowego roku! Wczoraj był Sylwester i życzę Wam wszystkiego dobrego w ten rok 2026. No i chciałabym jeszcze powiadomić, że proszę Was, ci, którzy to oglądają, nie musicie dawać lajków za to, ani nic, naprawdę, z ręką na sercu. Proszę, puszczajmy co roku coraz mniej fajerwerek, ponieważ pomyślcie o biednych pieskach, które mają Strach, ponieważ po prostu one słyszą wszystko 1000 razy głośniej. Jak my krzykniemy im coś do ucha, one słyszą to jak my zwykłą taką petardę. A te psy zwykłą taką petardę słyszą jak bomba taka na wojnie, więc prosiłabym was nie puszczać tak dużo fajerwerek z racji tego, że biedne zwierzątka słyszą te fajerwerki tak samo jak bombę na wojnie. Więc prosiłabym was o to, a my już jesteśmy, jestem taka szybka, że ja myślę, że przejdę ten poziom. Nie liczy się nawet ani like, ani sub, po prostu proszę wspierajcie biedne zwierzątka, szczególnie psy, które tak mają, psy tak mają po prostu najwięcej. No i wspierajcie, po prostu wspierajcie. No a więc wracamy do tej trochę bardziej... O nie, nie, nie! Do tej bardziej wesołej sytuacji. Mam 59 tych pucharków oraz poziom 22. O! A ja wiecie czemu to tak było? Bo ktoś mi wszedł po prostu i była... Jakby widzieliście po prostu, nie? Nic tam nie było, bo ktoś szedł i się nie zasunęło po prostu, nie? I to jest okropne. Już prawie tam byłam, prawie wygrałam. Nie wiem ile tu jest poziomów, nie? Hop, tung, tungi. Nie, one są łatwe do przejścia. Idziemy tu. Hop. Hop. <clears throat> I czekamy. Uuu, skoczyła. I jak? Jak? A. Się tak. O. Skaczemy, skaczemy. Nie, nie, nie. Dobra, czyli na ten poziom jeszcze jestem za wolna. Ale jak się skacze, to jest się szybkim. Szybszym. O nie, nie, nie. O nie, nie, nie. Idziemy. Nie. <laughs> Sorry za mój śmiech. Tung, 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 sahur. Dun, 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 dun. Tung, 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 sahur.
A, i jak coś, widzowie, to jest mój skin nowy. Nowy skin. Nowy, nowy, nowy skin. Tak on wygląda. I lecimy, o nie, nie, i lecimy. Umieramy. I się znowu jeszcze raz staramy, żeby wygrać, żeby wygrać, a nie przegrać. I na, na, na. Tak, fałszuję. Oj, fałszuję ja. Dobra, idziemy dalej. Teraz te tung-tungi. Patrzcie, one są takie łatwe do wykiwania. Hopa, idziemy tu. Tu se skaczemy. I idziemy na ten trudny poziom. Myślę, że odbierzemy sobie te 20 zwycięstw. 79, czemu nie 6, 7? Nieważne. Poćwiczymy sobie chwilę na bieżni. No i widzimy się zaraz. Dobra, ja się już męczyłam. Mam 99 pucharków i widzimy się w kolejnej. Cześć, bye.